dziesiątego sierpnia w podcieniach gmachu Miasta Ogrodów na placu Sejmu Śląskiego w Katowicach wystąpił zespół Konopians. Był to pierwszy z trzech koncertów promujących Dni Miasta dwa tysiące szesnaście.
Dzisiaj Katowice, cieszymy się bardzo, dziękujemy za zaproszenie, czujemy się docenieni. Z okazji naszych dwudziestych urodzin dostaliśmy prezent, że mamy możliwość tutaj zagrać. Tym bardziej, że jesteśmy też tutaj z regionu naszego. Dzisiaj to będzie nasze drugie granie, mimo tak wczesnej pory. Graliśmy dla os- kobiet osadzonych w areszcie na ulicy Mikołowskiej. Tam zagraliśmy taki godzinny koncert, niesamowite wrażenia i emocje temu towarzyszyły. No i teraz trwają przygotowania właśnie do kolejnego seta. dwadzieścia lat minęło, jak się to mówi, od momentu założenia zespołu. Ten sezon mamy dosyć aktywny, intensywny koncertowo, z czego się cieszymy. No i co? Cztery wydawnictwa, ponad czterysta koncertów w kraju i za granicą, mnóstwo przygód, niesamowitych historii. Kondycja zespołu ma się bardzo dobrze. No, po, po ponad dwuletniej pracy nad ostatnim albumem Mental Cataclysm nauczyliśmy się wspólnie grać, um, układaliśmy wspólnie tą muzykę, więc jest to wszystko zrobione. A wersję live, czyli na koncertach, wyrzucamy wszystko z siebie, jest po prostu wtedy dopiero pra- prawdziwa prezentacja tej płyty. Postanowiliśmy sobie poświętować każdy koncert, to jest dla nas święto. Tego świętujemy na każdym koncercie, dwudziestolecie. Jesienią skończą się koncerty plenerowe, siądziemy na spokojnie, kilka klubowych jest w planach. No i prze-, przeświętujemy ten rok, a od przyszłego roku się zastanowimy, czy robimy kolejny album, czy, czy robimy jakieś reedycje, czy może, może jakiś, wiesz, dokument, może jakaś książka, coś w tym, w tym stylu.